Hej, tu Norweski z Julką. Dzisiaj będziemy mówić o pytaniach w czasie teraźniejszym i temat na dzisiaj to praca w restauracji. E, sprawdź mój kurs norweskiego na Udemy. To jest od samego początku kurs, także nic nie trzeba umieć. Zapraszam. Koniec reklamy. Ok, czas teraźniejszy. Możemy go używać i do opisywania czegoś, co się dzieje teraz, w teraźniejszości, ale możemy go też używać do mówienia o przyszłości. Norwedzy często tak robią. Tutaj mamy um, przykłady. Jeg spiser, czyli że jem teraz, a potem następny przykład. Jeg drar til Polen i morgen, czyli jadę do Polski jutro. Um, możemy też mówić o czynnościach, które wykonujemy regularnie, czyli jeg jobber, gdzieś tam sobie pracujemy, albo jeg går på norskkurs. Ale możemy też mówić o czymś, co e, robimy dokładnie w tej chwili. Jeg ser på T V. Jeg ser på T V nå. Także można i tak, i tak. Jak zadawać pytania? E, można użyć słówka pytającego, tak jak na przykład hvem, kto, albo hva, czyli co, hva lager du, czyli na przykład co gotujesz albo co przygotowujesz. Mm, albo można mm, zadać takie pytanie, które nam się w głowie pojawia po polsku, e, zaczynając się od czy. Czy masz ze sobą coś tam, albo czy, e, czy widziałeś coś tam. No i wtedy często my Polacy zastanawiamy się, jak jest to czy. Nie ma tego słowa za bardzo w języku norweskim. Jest jakiś tam inny rodzaj czy, który pasuje w środku zdania, ale nie taki, od którego można zacząć pytanie. E, więc kiedy chcesz zadać pytanie, takie, które w twojej głowie jest zaczynające się na czy, to po prostu musisz zastanowić się nad tym, jaki w tym zdaniu jest czasownik, czyli czynność, jaka tam jest czynność. I tą czynność dajesz na samym początku, tak jak tutaj w przykładzie. Snakker du med Stine? Czy rozmawiasz z Stine? Czy rozmawiasz z nią? Także najpierw dajemy rozmawiasz, a potem ty. Snakker du med Stine? Ok, zobaczmy. Spróbujmy przetłumaczyć zdania. Będę zostawiała mało czasu na odpowiedź, więc po prostu naciskaj pauzę. Kto myje dziś sztućce? Jak to powiedzieć? Hvem vasker bestikk i dag? Hvem vasker bestikk i dag? Czy chcecie zamówić? Vil dere bestille? Vil dere bestille? Tutaj chcecie idzie na początek, a potem wy. Chcecie wy zamówić? Który to stolik?
Hvilket bord er det? Hvilket bord er det? Tutaj e, bord to rodzaj nijaki, et bord. I dlatego który to hvilket. Bo tam gdzie et, tam hvilket. Hvilket bord er det? Co oni piją? Hva drikker de? Hva drikker de? Płacisz kartą czy gotówką? Betaler du med kort eller kontant? Czyli tutaj znowu betaler idzie na początek, czyli płacisz ty kartą czy gotówką. Betaler du med kort eller kontant? Kto zamawia pizzę bez sera? Hvem bestiller pizza uten ost? Hvem bestiller pizza uten ost? Tu jest fajnie sobie poćwiczyć y, uten ost, dlatego że tutaj wymowa jest ważna. Uten to jest, są takie małe u, y, y, a ust to normalne polskie u, ust. Uten wymawiamy, ten dźwięk na początku wymawiamy tak, że język jest za zębami, dotyka zębów dolnych i robimy taki, taki mały dzióbek i taką minę troszeczkę, jakbyśmy byli, czuli się bardzo ważni w tym momencie. Y, <laughs> y, uten. Bardzo ważny dźwięk w języku norweskim. I tutaj, kiedy obok jest słowo z tak zwanym, powiedzmy, normalnym u, to fajnie to razem poćwiczyć. Uten ost. Uten ost. Zamykasz dzisiaj? Stenger du i dag? Stenger du i dag? Znowu tutaj jest najpierw co robi, a potem kto. Zamykasz ty? Otwieramy o jedenastej jutro. Åpner vi klokka elleve i morgen? Åpner vi klokka elleve i morgen? Ok. Czyli tak jak po polsku tutaj e, najpierw otwieramy, ale trzeba powiedzieć my. Vi. Czy my mamy słodzik w tabletkach? Har vi suketter? Har vi suketter? Kto w Norwegii trochę dłużej jest, to wie, że suketter są bardzo popularne wśród Norwegów i kiedy się pracuje w restauracji, to prędzej czy później ktoś o nie zapyta. Suketter. Ok, pytanie bonusowe, czyli takie, które jest trochę takie nie do końca do rzeczy. Dlaczego w kuchni jest kot?
Hvorfor er det en katt på kjøkkenet? Hvorfor er det en katt på kjøkkenet? Tutaj to trzecie słowo det jest istotne, żeby ono w dalszym ciągu było w zdaniu. Um, nie możemy bez niego zadać pytania poprawnie. Dlatego, że normalnie, gdybyśmy powiedzieli zdanie e, twierdzące, czyli w kuchni jest kot, to, to za, jeżeli zaczniemy nie od kuchni, to powiemy det er en katt på kjøkkenet. I to det, ono później nie, nie może po prostu zniknąć, więc e, dlatego dajemy je po er. Hvorfor er det en katt på kjøkkenet? Ok, to wszystko. Dziękuję za lajki i subskrypcję. Cześć!